Dobrze, teraz rząd 16. Będziemy zaczynać z tego miejsca, więc musimy jeszcze oczkami ścisłymi przejść sobie tutaj do tego momentu i robimy 3 oczka łańcuszka lub, żeby to ładniej wyglądało, bo tu będziemy robić słupki reliefowe tylne, to od razu ten pierwszy możemy zrobić tutaj półsłupek reliefowy tylny. Przeciągamy tam nitkę. O. I jeszcze dwa oczka. Wtedy od razu tutaj ten pierwszy będzie wyglądał jak słupek reliefowy. I dalej na kolejnych słupkach też robimy słupki reliefowe tylne. O. I tu ma być ich 2, 4, 6, 8, 10, 11 słupków razem z tym tutaj początkowym. Dalej tutaj na tych słupkach, które były przerabiane razem, robimy podwójny tutaj narzut, słupek reliefowy od przodu, o, oczko łańcuszka i słupek tutaj w nóżkę tego słupka reliefowego. Czyli w ten sposób ma to wyglądać. I przerabiamy tutaj znów kolejny motyw, czyli znów będą same słupki reliefowe tylne. A tutaj na kolejnym naszym, na słupkach robionych, przerabianych razem, będzie znów taki słupek jak tutaj widełkowy. I tak na każdym motywie dookoła całego rzędu. I teraz tutaj przed końcem rzędu 16 jeszcze jeden słupek widełkowy, czyli dwa narzuty. Słupek reliefowy tutaj na tych czterech słupkach.
W ten sposób. Oczko łańcuszka, narzut i słupek tutaj. Musimy pod takie dwie nitki się wkłuć i robimy słupek. Koniec rzędu, czyli teraz łączymy się tutaj za pomocą oczka ścisłego i zaczynamy następny rząd, czyli 3 oczka łańcuszka zamiast słupka początkowego, oczko łańcuszka, słupek omijamy, kolejny robimy słupek, oczko łańcuszka, jeden słupek pomijamy, kolejny robimy słupek i znów oczko łańcuszka, jedno miejsce pomijamy i w kolejne robimy słupek, oczko łańcuszka, jedno pomijamy, robimy słupek następnym i oczko łańcuszka i tutaj też ten pomijamy, a w tym robimy słupek. Teraz tutaj na środku jeszcze oczko łańcuszka po tym słupku i teraz tu na środku robimy słupek, oczko łańcuszka i słupek na tym tutaj naszym słupku widełkowym. I kolejny motyw, znów oczko łańcuszka, tutaj ten słupek zostawiamy, w tym robimy słupek, oczko, jedno miejsce zostawiamy, tu robimy słupek, oczko łańcuszka, jedno miejsce zostawiamy, kolejne robimy słupek, oczko łańcuszka, zostawiamy, tu robimy słupek, oczko łańcuszka, to zostawiamy, tu robimy słupek, oczko łańcuszka, zostawiamy, robimy słupek i mamy tutaj kolejne, czyli tu jeszcze oczko łańcuszka i na środku słupka widełkowego robimy słupek, oczko, słupek i znów oczko łańcuszka i dalej kolejne motywy przerabiamy w ten sam sposób. I mamy koniec rzędu, więc łączymy się tutaj z początkiem oczkiem ścisłym i zaczynamy rząd kolejny, a kolejny rząd to będą same słupki, czyli w miejsce pierwszego słupka 3 oczka łańcuszka, tu gdzie było oczko łańcuszka robimy słupek i tu gdzie były słupki też robimy słupki.
Czyli cały rząd dookoła to będą same słupki. I w ten sposób robimy cały rząd dookoła. I mamy koniec rzędu, więc łączymy się z początkiem za pomocą oczka ścisłego. I teraz zaczynamy od razu kolejny rząd. W następnym rzędzie, czyli w rzędzie 19, będziemy robić same słupki reliefowe tylne. Więc tutaj od razu na początku też sobie zaczniemy, robiąc półsłupek reliefowy tylny. Przeciągamy sobie tę nitkę od tyłu. Hop. I na tym jeszcze dwa oczka łańcuszka, żeby ten pierwszy tutaj początkowy słupek wyglądał jak słupek reliefowy tylny. I w kolejnych tutaj słupkach, na kolejnych słupkach robimy też słupki reliefowe tylne przez cały rząd dookoła. Calutki objeżdżamy sobie dookoła. I mamy koniec rzędu 19. Łączymy się z początkiem oczkiem ścisłym i mamy w zasadzie już 2/3 naszej mandali gotowe.